Słuchajcie, drodzy widzowie, ogromny problem skrzynek nadchodzi. No właśnie, nie wiem, czy kojarzycie, czy jesteście aż tak dość mocno zainteresowani ogólnie CS-em i z tym, co się dzieje wokół CS-a, ale dnia dzisiejszego odbędzie się finał. Dnia wczorajszego FaZe versus Navi, zamykający w zasadzie dzień wczorajszy, no po prostu przecudowny mecz dało. Tyle emocji, co tu było. Czy to Twist robiący 4 kile na Inferno Zigla, czy to Jacob robiący 2 kile na Nuke'u. W sumie wiecie, on tam miał chyba z 7 kili i pod koniec mapy jakby nigdy nic zrobił 2 kile na single doorsach, dzięki czemu tak naprawdę byli w stanie wygrać rundę i domknąć mapę. Czy to nawet Broky robiący 3 kile za wupy, gdzie przez cały mecz praktycznie nic nie strzelał. No piękny, czy to Jacob podpalający się na Inferno. No to jest kwintesencja tego wszystkiego. Po pierwszej mapie w nich nie wierzę, ale dobra, w sumie można wspomnieć o SkinSwapie, gdzie możecie wymieniać swoje stare przedmioty na jakieś tutaj nowe. Bardzo fajna sprawa, fajna wymiana. I nie tylko z CS2, ale również z Raścika, a używając mojego kodu Bob inwestycje możecie otrzymać nawet bonus do $50 wymieniając, robiąc trade'a za 250. I co jest najważniejsze na tej stronie, jest to jedna z pierwszych stron, która wam umożliwia kupowanie skinów z chińskich marketów. Bardzo fajne omijanie tak naprawdę większości tam resellerów, którzy nie wiedzą, nie wiemy, czy nawet nas oni oszukają. Macie minimalną prowizję w postaci 1% z tego, co tutaj widziałem, no i nie musicie podawać żadnego dowodu, ani chińskiego dowodu, ani w ogóle chińskich kont bankowych. Więc zapraszam do użycia mojego refa w przypiętym komentarzu, jak i opisie. No właśnie, wracając do głównego tematu materiału, już okej, meczyk fajny, bardzo się cieszę, zapowiada się finał też ciekawy, chociaż trochę się boję, że Vitality ich rozjedzie, ale zobaczymy, jak to będzie. Dnia dzisiejszego pamiętajcie o 18:00 i właśnie zazwyczaj po tygodniu od zakończenia się Majora jesteśmy świadkami niczego innego jak promocji 75% na kapsułki, więc nie chcecie mi powiedzieć, że ta promocja nijak nie zaingeruje w ceny skrzynek, nijak nie zaingeruje nawet już nie tylko w cenę, ale chociażby zainteresowanie. Na zainteresowanie mniejsze, no to chyba jest równoznaczne ze spadkiem ceny. Nie wiem, fajnie byłoby o tym pogdybać, fajnie byłoby wam o tym powiedzieć, bo zazwyczaj z tego, co ja widziałem, co ja obserwowałem, jak to wszystko się działo, no to jak wchodziły jednak te kapsułki 75% taniej, to przez pierwsze tygodnie zainteresowanie na skrzynki według moich obserwacji, według tego, co patrzyłem, troszeczkę sobie spadało. Plus musicie mieć z tyłu głowy, że Valve planuje wyrzucić jakąś kolekcję najprawdopodobniej, nawet tam chyba dwie kolekcje, no i może coś zrobić z naklejkami, jak i charmami. Więc trzeba mieć to, panie i panowie, z tyłu głowy, że coś takiego się dzieje. Oraz kolejny plus jest taki, że nie wiem, czy oglądaliście ten mecz, ale jak nie oglądaliście tego meczu, a siedzicie coś tam w CS-ie i wchodzicie raz na ruski rok, to mogę wam powiedzieć, że dnia wczorajszego, <laughs> a w zasadzie nawet dnia dzisiejszego najprawdopodobniej będziecie w stanie zaobserwować strony hazardowe. Dosłownie jako ciekawostkę mogę dopowiedzieć, że te regulacje ze strony Valve przez niektóre drużyny są respektowane, ale przez organizatora Majora, przez FaZe nijak. Dosłownie na prawym ramieniu od FaZe, na koszulkach jesteście w stanie zaobserwować sponsora, no stronę nielegalną z tego, co ja przynajmniej rozumiem, jeżeli chodzi o regulację Valve, jak i w zasadzie YouTube'a. I nawet jako ciekawostka, jakbym wam pokazał, gdzie, ile tego jest, to najprawdopodobniej ten materiał zostałby usunięty przez YouTube'a. To w sumie fajnie, że to tak działa.
No i jeszcze jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że również są na fotelach, na banerach, no na Discordzie to w większości wam podesłałem, jaka tu jest w ogóle no, góra-dół, tak? Z jednej strony banujemy, z drugiej strony drużyny to respektują, a z trzeciej strony czy Valve będzie w ogóle respektowała własny regulamin, bo mi się wydaje, że to może być identyczna sytuacja, tak jak jest na Steamie. Czyli w sumie jesteśmy w stanie was banować za wszystko, ale tego nie robimy, ale w razie co jest wpisane, jakby ktoś miał jakiś problem i się pultał, co nie? Również zapraszam do wzięcia udziału w konkursach na 3 kosy Survival Marble Fade, a jedyne co musicie zrobić, to wejść na SkinSwap i dokonać wymiany skin za skin. Jeżeli chodzi o pełen regulamin, to jest jak najbardziej rozpisany na moim Discordzie, gdzie również was serdecznie zapraszam, bo będziecie musieli tam podesłać końcowo dowód wymiany. No i przeczytać pełen regulamin konkursu. A jak jeszcze oglądacie ten materiał, to zapraszam oczywiście do wsparcia kanału. Macie tutaj materiały dodatkowe dla sponsorów, kolor żółty, dla new playerów kolor niebieski. Dajcie w sumie znać w komentarzu, jak wy to wszystko oceniacie. No i co? Miłego dnia wam życzę, trzymajcie się, no i cześć.